Go.
Dobrze, dzień dobry, gram sobie w Dale Dawson The Office, jak widać tutaj z ekipką naszą.
Mikulia.
I co, i co? No i lecimy, lecimy, że tak powiem. Zostało, zostało zrobione pięknie wszystko. The Office z ekipką. Zobaczmy, jak nam pójdzie, czy będziemy dobrzy, czy będziemy źli, co będziemy musieli zrobić i jak to będzie nam szło.
Tutaj mamy biuro.
sto lat nie grałam ogólnie, zobaczymy.
Everybody pomarańcze.
Witam serdecznie.
O której się w ogóle mówiło?
Wszyscy skaczą, a ja tańczę.
Przedstawiciel H R!
O siemanko,
Jestem przedstawicielem H R!
Mamy przedstawiciela H
witam,
Jestem
R.
witam.
przedstawicielem H R! Ej, możecie zgłaszać...
Wow, kogo masz bronić?
Tak, możecie zgłaszać swoje wszystkie żale do mnie, no.
O!
Tak, tak. A co masz robić w ogóle?
Każdy żal. Tak?
Witam, witam
Jaką,
No przedstaw...
serdecznie.
jaką masz podpowiedź?
No właśnie mam...
Ja nasz podpowiedź.
Twoim zadaniem jest...
O, o, o,
Nie widzę żadnej. Było napisane, że jestem H R i że muszę po prostu robić taski dobre i w ogóle jestem git.
Uspokójcie się, idźcie pracować, kurwa, a nie odpierdalacie!
Ojeju.
o, do pracy!
O, to miała być szybka gierka.
Do pracy! Do pracy! O.
O!
Czekaj.
Ale dziwne, że jestem przedstawicielem H R.
Przypadkiem, jak to może być? Przypadkiem.
Czemu ty nie masz koszulki?
Musiało tak być.
O!
Dobra, więc jak macie jakieś żale, to do mnie, no. Idę robić taski.
Dobra, będę przechodził w żale zgłaszać.
Tak, proszę zgłaszać. Gdzie jest ważny?
No to tak nie wygląda. Ej, czy ma...
Pokój wypoczynkowy. Ferdek! Czemu za każdym razem ja ciebie tutaj widzę? Czemu, czemu zawsze jesteś tutaj?
Ja tutaj pracuję.
Nie, no ja muszę, ja muszę tutaj...
Dobra.
Dzień dobry, dzień dobry. Przepraszam bardzo, gdzie jest...
Robię raport.
Tutaj, tutaj moje biurko.
Dobrze.
Mhm, mhm.
Andrzej nie... A.
Ej, no o co chodzi? Czy ktoś mi powie w ogóle, czemu tutaj jest taka impreza zawsze? Co się tutaj dzieje?
Tak ma być.
Nie, no nie mogę.
Dobra, trzeba pracować.
Ej, ja muszę w ogóle jakiś kubek.
Pracy, rodacy.
W moim imieniu, żeby się podpisała? Żanetko? To poproś, Żanetko, żeby się podpisała.
Skąd ja muszę...
A, a.
A, ale fajne, wow.
<laughs> Skąd ja muszę kubek wziąć? To ma sens, są przylepne karteczki.
Kobieta albo czyjegoś.
No właśnie próbuję znaleźć, no kurde, no nie da się. No pierwszej misji nie zrobię. Boże, ja zapomniałam, jak się w to gra. O, tu jest!
A co?
Kubek, idę ci umyć, bo ktoś korzystał. No. Tak, spokojnie. <laughs>
E,
Nie ma jak kawka z rana. Mhm.
O nie, kto tu coś tu się stanęło?
Ja tylko piję kawę. Ej, proszę zauważyć, co tutaj
Piwo, tak.
Piwo!
się dzieje w ogóle. Ferdek tutaj od, od rana, od rana.
No, ja się, ja się napiję, ale wyrzucam. Jak od razu?
Tak, tylko przyszedł.
Przecież ja z nim przyszedłem.
No, ale on przyszedł dwa razy. On poszedł i wrócił.
Proszę wyrzucać do śmieci to piwo.
Już wyrzucam.
No kurde, przecież to są ten, to są
Tak, wyrzucać do śmieci piwo trzeba.
Wycić.
O kurwa.
śmieci, to generuje przegraną naszą.
Wyrzuć. Tak!
O nie.
Dokładnie.
Ej, ale proszę tutaj, ja z H R-u jestem.
Co wy tutaj robicie?
Dobra.
Proszę tutaj, wiecie, trochę...
Ja idę, ja idę
Przepraszam.
Co się
<laughs>
ogarnąć szafkę.
stało? Halo?
Kręci mi się w głowie.
Dwie kotki?
Użyj swojego komputera. Jakie kotki?
No i koniec kotków.
Nie, nie zdążyłam zobaczyć nawet.
Masz teraz dodatkową motywację, żeby naprawić się.
A co tym palcem tak pokazujesz?
<laughs>
<laughs>
Jaki pa- Witam, ja tutaj szafeczkę mam.
Ja tu naprawiam serwer.
Dzień dobry.
Tak, bo H R jest od tego. Dobra, usiądźmy na stanowisko pracy. Hejka, hejka Grześ, hejka magisterek Siemka. Użyj komputera. I co ja mam zrobić?
Gdzie ty chcesz wejść, Ferdek?
Wydrukuj raport sprzedaży. Ej, tutaj się dużo zmieniło. W sensie, nie wiem, czy wy to widzicie, ale no ja widzę, kurde.
E, muszę otworzyć sobie to.
Te, na przykład te aplikacje nie miały takich tutaj miniaturek.
O, witam, ty pracujesz?
Fajnych rzeczy. Weź raport sprzedaży.
Ale pracujesz.
Dobra, raport sprzedaży. Para, pa, pa, pa.
Nie, ty musisz, ty musisz ją wyrzucić.
Raport sprzedaży.
Żanetko.
Nie, ale serio.
Mhm, mhm. Być raport sprzedaży.
Damy.
Ty musisz to zrobić.
Żanetko.
Boże, e, panie menadżerze, podpisze mi pan?
Proszę bardzo, Żanetko. No ale dupka. E, tak, tak, tak.
Proszę, proszę. O, jaki ładny podpis, chyba wyćwiczony.
Panie Andrzeju, Proszę bardzo, proszę bardzo.
Mhm, mhm.
Tak, słucham.
Połóż na Janela Fistaszek.
E, jasne. Proszę bardzo, piękna Karolinko.
Musisz wypieprzać od mojego serwera.
A, Janeta Fistaszek, oczywiście. Oczywiście ona siedzi tutaj. Umieść. O!
Proszę mi stąd odejść.
To, to są nasze kotki wspólne.
Moje kotki w piwnicy.
To, to jest Madzia,
Przepraszam, co tutaj się dzieje? Bo ja jestem z
Moje,
Madzia
H R-u.
twoje, nasze
Ej,
będzie kod, kod
wspólne.
ej, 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 tutaj
osiem.
Dokuczają mi, proszę pani.
palenie nie było taki... <laughs> Ale proszę nie dokuczać pracownikowi.
Dokuczają mi tutaj.
Ja jestem z H R-u.
Nie dokuczę, ja oglądam
Dokładnie.
Proszę, tutaj będą zwolnienia, będą zwolnienia.
kotki z nim.
Co to za kotki?
To, to,
Z nim oglądam,
Nie mogę, zesram się.
to są moje
zobacz.
Boże, jakie
Fajne.
kotki.
piękne, nie mogę.
Zobacz, jakie śmieszne.
Boże, cudowne są.
To są moje kotki.
Śmieszne.
Ej, mega, ej, on pływa.
No fajne, nie?
Nie.
Kotki nie lubią pływać chyba.
Ale mój umie.
Ale słodki. A, to taki
Widzisz?
Tak.
specjalny.
My go nie, mobi- nie mobbingujemy, tylko z nim oglądamy wspólnie, tak?
Dobra, dobra, wybaczam, ale H R ma, ma się na baczności.
Ale za to trzeba...
Mhm.
Panie H R, panie H R.
Tak, pani H R musi użyć komputera. Otwórz przydział zadań?
Podejrzany.
Tak, właśnie też mi się tak wydaje. Przydział zadań
Siedem
Jest bardzo podejrzany.
mam jakiś.
Żanetka.
Komórkę C dwa.
Tak, nic nie robi. Nic nie robi. Dzień dobry. Nic nie robi.
Witam, a co to za papierosek?
I e, bo ja tutaj mam e,
Tak, papierosek. Czasami trzeba się
Przerwa, przerwa, tak?
astmę.
odstresować, trzeba się odstresować czasami.
Astmę mam.
Ja wiem, ja wiem, ja...
E, tak. Oglądałem dużo kotków i mi się tak, e, taką duszności
A spo, po,
Tak, kotki
dostałem.
słyszałem, że mamy rybki.
są zestresujące.
Kotki, tak.
Ja nie wiem, o co chodzi.
Rybki?
Jakie
Mamy rybki?
Nie,
rybki?
Gdzie są rybki?
kotki.
Jakie rybki?
No właśnie, jest pokarm dla rybek i nie wiem, o co chodzi.
Jakie rybki? Co? Serio? Prowadź.
Szukamy ryb.
No?
O kurde.
Prowadź, gdzie masz te rybki. To jest bardzo ważne.
Właśnie nie wiem, gdzie są te rybki.
A ci nie pokazuję? W sensie na ty, ty?
Wiem, że Mamy znaczy, jest
A ja mam kamerę bezpieczeństwa coś.
Gdzie są rybki?
chwyć pokarm dla rybek.
Halo, kto zapieprzył rybki?
Aktualizuję, okej, okej.
I jest pokarm dla rybek.
Ale są rybki.
I są gdzieś rybki.
Są koty, to nie są rybki.
No.
Ale proszę się nie bić, H R patrzy. Mhm.
Ale rybki też są, o.
Nie, to są koty.
Nie wiem, gdzie są te rybki. Ja nie widziałam żadnych rybek.
Żanetko. Żanetko.
Ty nie wypiłaś.
Żanetko.
Boże, muszę zadzwonić do kogoś. Ja pierniczę. <laughs> Czyli jak bot. Y, użyj telefonu. Zadzwoń do klienta Etan. Gdzie to jest? O, tutaj. Dobra, będziemy gadać przez telefon.
Hey.
Hello, hello.
Oh, not you again. I thought I told you to stop calling me.
Czy on mnie prześladuje? Okej.
Just never call me again. Bye.
Bye. Dupku. Dobra, zrobione. Nie, nie chcę za... Nie chcę zadzwonić. Jednak nie. To niechcący. <laughs> To pomyłka. <laughs> Dobra, mojego grania.
Podszedł do mnie pan Master. Mówi do mnie, że dziwnie się na niego spojrzałam
Winda zepsuta.
Dasz radę, wierzę w ciebie.
i żyje. Patrzę na niego.
O, zatańczyła.
Co tu się dzieje?
Ej, wiedziałaś, że ona jest robotem?
Ej, fajnie ta... Jak ona umie tak tańczyć? Jak to się... Jak to się robi?
No, ona ma mięśnie G.
Pod mięśniem G.
Wiesz, co mogę
Kurde, ale
Ona mie
jeszcze zrobić?
fajne.
mięśnie G ma.
Nie umiem tylko... Nie umiem tylko w sumie nic.
Możesz błagać o litość.
<laughs> Co?
Pa, pa, pa.
Jak ty to robisz? Pod jeden, dwa, trzy?
Witam.
Dzień dobry.
Pod G.
Nie, pod G.
Kurde, daj mi papier!
Musisz upuścić. No to weź sobie papier.
Ja nie widzę, mam mi się kręci w głowie.
No to przestań pić.
O, widzę. Dobra, biorę cały od razu, pieprzę to.
O no, pali się! Sztuczne palenie! Sztuczne palenie! Ugaś pożar.
Pali się, halo, pali się,
A ja nie umiem.
Super, że się pali.
pomóżcie mi.
Klask, klask.
<laughs> No nie.
<laughs>
Jak to nie umiem.
Pali się.
Gdzie się, o tam się pali, pali się, pali się!
A gdzie się pali? Ej! Ogień mamy! Ej!
Pali się tu.
Ej, ogień!
Dobra, już ogarnięte.
Dobra, git.
O, dobra. Chyba czas na spotkanko. Chyba czas na spotkanko.
Spotkanko.
Chyba tak.
O, witam piękną panią.
Witam, dzień dobry.
Widzę, że pani...
Co pani z H R robi?
Dzień dobry, tak, ja teraz tańczę, przyzywam y, dobre wibracje.
Jak, jak pani kręci tutaj tymi nóżkami.
Tak, bo to jest specjalny H R. Tak, dobre wibracje dla tego biura.
O kurde.
Mhm, dobre wibracje dla
Pani, że muzyka jest w
Bardzo.
biura.
break roomie?
Ale ja sobie sama wymyślam muzykę. <laughs>
A pa, pani gra muzyka w głowie i
Tak, w głowie.
Ale zapierdalam!
pani czuje rytm.
Tak. <laughs> Co się dzieje?
Typowo, ale przypalę do
Czuję bardzo.
Kiedy spotkanko jakieś będzie?
pralki!
Coś tam, bo widzę, że leniwi pracownicy coś...
Za chwileczkę, za chwileczkę. Nowy
A wiedziałaś, że ona jest z
Tak.
dozorca będzie.
H R-u?
Tak, jest <laughs> z H R-u.
Nowy dozorca będzie, nowy
Spokojna dupa, proszę, to kawa.
Nowy dozorca, uuu.
dozorca.
Ja
Ty, ona jest z H
O,
idę uczyć się
R-u!
<laughs> Fair, tak jak wygląda, nie mogę z ciebie.
kawusia! O! Ojejku,
Odczep się, nie dyskryminuj mnie, bo
<laughs>
dziękuję
pójdziesz do H R-u czy coś.
Birthday, birthday. No jestem H R-u. O, ale proszę mnie nie bić, bo pójdzie na pan na zwolnienie.
O!
Ale proszę, co pan robi?
Yy, przepraszam, yy, emocje mnie poniosły.
Ferdek, a umiesz tak? Umiesz tak na przykład?
Przepraszam. Yy, ja umiem tak.
O.
Yy,
Albo tak? Albo tak?
ale tu, albo nie powiem co, ale...
O, albo tak. Proszę o litość.
To ja pan prosi? Ty masz co?
Nie, ja ćwiczę teraz, bo teraz będzie proszenie o litość.
Aha, no. Ale no nie no.
Szybko! Szybko, szybko! Sala konferencyjna!
Witam wszystkie. Witam, witam panią.
Pani menadżerko, proszę o litość. Błagam o litość.
A, ale tutaj nowy dozorca będzie, nowy
E,
Błagam o litość.
dozorca będzie.
<laughs>
Nowy dozorca.
Ej, ej, czy, czy rozwinięcie twojego skrótu, Mikulia, to chuja robię?
E, tak, może tak być.
No, że, że nic nie robi w sensie.
Nie, no dużo zrobiłam.
<laughs>
ale to sychy, sychy.
Cześć, Janetko.
A zresztą proszę tak nie mówić o H R-ze.
A, nie, no, no przepraszam.
<laughs>
Ogólnie tak.
E, o kurde.
Zauważyłem, że w kuchni dzieje się bałagan i trzeba nowego dozorcę. Mamy tutaj jedne, jedną osobę, która narzekała, że ma...
Brawo, tak. To A B.
Brawo.
Brawo, brawo.
Popukał.
A
Brawo, brawo.
Kto narzeka?
B bałagani.
Brawo!
Chyba wszyscy się
Tak,
Ja
zgadzają.
widziałem.
sprzątam jako jedyny.
Mhm.
On, on srał w kącie, ale nic nie mówiłem, wiesz, nie będę mu mówił. Jak masz iść, to H R powinien się tym zająć, no ale
O, a, a
A,
no.
ty masz małe prącie, o.
i to jest właśnie jedna
Oj, co z
Tak,
osoba, która
tego, moje, tak?
tak.
narzeka na swoje
Może ja srałem w kącie, a ty masz
I szy...
stanowisko, że jest daleko
małe prącie.
Ale z moje małe prącie, odczep się.
Szykalujesz go za małe prącie?
Więc
Kogoś kołowanie?
To A B srał w
myślę,
Co, kogo?
kącie.
że tutaj mamy nowego
O
O nie, tak
dozorcę.
nie.
specjalista?
O,
Przyjaciel
Ale on
oj.
kanapowy.
dobrze, on, on pomagał nam.
Ale on będzie nowym dozorcą, będzie nam sprzątał.
Ach, ten Matstef.
I będzie donosił kawusie wszystkim.
To była się.
Dobra.
Mikulia, chodź, wracamy tam, bo i tak tam jest największy syf.
No nic, było dobrze, było dobrze.
Kurczę, stanowisko, po co
Podnieś notatki.
Chodź, wracamy tam, bo tam i tak jest syf największy.
O, tutaj coś mam.
Ale potem nasza osoba też jest dozorcą.
Grzebany. No tutaj teraz.
Dobra.
Szybka kopia. Rapapapam. Połóż notki. Mhm, mhm. Szybkie notatki. To z drugiej strony.
A, już idę, już idę.
Ale proszę nie bić tutaj.
Dziękuję, szafeczkę, szafeczkę tam.
Bo H R patrzy, proszę nie bić, bo yy, pokaza- dałam ci, dałam ci tutaj papier, bo musi zacząć pracować Ferdek.
Proszę mi tutaj, co mi pani tutaj? Ej, czemu mi się kotki wyłączyły?
No niestety. Ciężka praca płaca. Dałam ci tam papiery, żebyś mógł... Ale proszę, te kotki to już wiesz. Te kotki to w... może nie w pracy jednak.
Nie mogę.
Koeler wody, co to za gówno? Wiedź kubek z wodą? Napełnij kubek?
Lukas, tam musi... Co? Do kogo?
Napij się wody. Fajne, fajne.
Cześć, dzień dobry, tu komornik, czy pan w domu?
Jak to komornik?
Uuu, z jakimś Lukasem.
Co ty mówisz? A, komornik Lukas, a.
No i... I pierdzieli mi kocopoły.
Dobra, ja zestresowana jestem.
Ej, no zamknij się, już nie chcę z tobą gadać. Ej, no co?
Dobra, ja zestresowana jestem.
No zamknij się, Lukas.
Co to za kotki? Ej, też gadałam z Lukasem. I na końcu powiedziałam bye dupku na, do niego.
No, no i on mi pierdzieli kocopoły, komornika.
No. Tak, bo on jest taki dziwny. Czekaj, bo trzeba iść tutaj.
Tak. Czemu siedzisz u Karolinki i masz te wirusa u siebie?
Ja zestresowana jestem.
Bo ona ma fajniejsze kotki ode mnie.
<laughs> Boże, z Karów.
Ciężko w tym <laughs> H R-ze.
<laughs> No.
Nie opłaca się awansować.
No, widzę, widzę. Zdecydowanie tragicznie.
<laughs> Kurde, co ta kamera taka czerwona?
Zaktualizuj komputer. Komu?
Podnieś aktualizację oprogramowania szafki, co?
Madzia, gdzie siedzi Madzia?
Co to jest aktualizacja?
Madzia, Madzia.
Ja to mam u siebie?
Halo, Madzia.
Mogę patrzeć tylko na mnie, no.
Gdzie jest Madzia? Halo.
Nie, to jest tu gdzieś.
Halo.
Ona ma wirusa, no.
Szafa, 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 szafa. Ej, tej szafy wcześniej nie było, co jest? Dobra, trzeba zaktualizować komputer.
Witam, witam serdecznie, potrzebuję podpisiku.
Do tego.
Trzeba aktualizować komputer.
Zastępcy. No ja też mam, a tu jest wirus.
Tak.
Też masz wirusa?
Stanowisko. O, no i zaktualizowane. Super, fajnie pracować w korpo jednak. Ale proszę tutaj nie trzasnąć drzwiami.
No co to za piwa? Trzeba je wyrzucić. Trzeba je wyrzucić. Trzeba wyrzucić piwo. Zaraz przegramy. Jak tak dalej pójdzie, to przegramy wszystko.
No Mactew się obija. Woźny nasz. Już przydział zadań?
No właśnie powinien wziąć się za robotę, a nie kurwa się tak opierdzielać, no.
To? Ja nie chcę telefonu.
Może i dostał awans, ale to i tak powinien pracować.
Komputera biorę, czemu?
A, bo ja mam... O, okej. Okay. Otwórz przedział zadań. I tu? Pali się! Pali się! Pożar mamy! Pożar! Nie wiem, co robić. Gdzie jest gaśnica? O, tu jest!
Dawaj!
O kurde. Ej, ja nie umiem tą gaśnicą. <laughs> Ja nie umiem używać, nie było tego.
No jak nie?
Nie było tego.
Patrz, ja, ja umiem.
Można gaśnicę do kosza?
Tak, ja mam małe rączki.
Nie masz.
<laughs> Dobra, gdzie ta kamera bezpieczeństwa? O, ale za to umiem naprawić kamerę. Mhm. Coś teraz się zmieniło? Nie chyba. Co to jest <laughs> orka papieru? Nie mogę.
No, ej, ty też nie masz.
Nie ma myszki.
Co to jest Digital World?
Co to jakiś
Chwyć.
A ja mam.
złodziej myszek panuje na tym, w
Muzyczka jakaś?
A ja mam.
tym osiedlu.
Pokój wypoczynkowy.
Ej, czemu ja mam jakąś...
Umieść. A.
Tutaj jest myszka.
Boże. Boże, trzeba pracować w tej pracy bez sensu, to jest
Proszę mi o pani H
Złodziej.
wszystko. Wszystko jest bez sensu w tej pracy, trzeba pracować.
R, co tu się dzieje?
Serwery wybuchły.
Serwery nie działają.
Prawdzie serwery.
Ej, nie można... Nie można wejść. <laughs>
Tata.
Nie można wejść naprawić.
Już wchodzę.
Andrzeju.
Dobra, użyj komputera, użyj komputera. Co my tu mamy? Zamów. A, a gdzie mam zamawianie?
Hejka.
Witam. Czy możesz na chwilkę, Mikulia, zejść pani H R, z H R u?
Inwentarz? Ta, tylko ja poczekaj, bo chcę zamówić jakieś rzeczy do końca. O, już.
Dobra, dobra, to szybko zamów. Bo ja potrzebuję pani komputera.
Tak, no już.
O.
Proszę, proszę wirusować na luzie.
Już. Aktualizuję twój komputer, nie ma problemu.
Super. Świetna aktualizacja.
No.
To już Windows chyba pięćdziesiąt jest, no. Tak leci.
No, to jest to tak, tak zwany Trojan.
A, znam to oprogramowanie.
<laughs> To ten słyn, to ten słynny update.
No.
<laughs>
Tak, fajny update. Lubię go.
Fajny, fajny.
<laughs>
A to Madzia ten update zinstalowała też wcześniej.
Pokopiesz mi bitcoiny przy okazji.
Tak, ej, może mogę komuś uścisnąć dłoń? Ofertek, daj mi uścisnąć dłoń.
No.
O.
Myszkę. No szefowo, nie da się pracować, nie
Dziękuję.
Hej.
Dziękuję.
ma myszki znowu. Gdzie jest szefowa?
Świetna robota. <laughs> Świetna robota.
<laughs> Wow.
Czemu ty podpierdalasz myszki zamiast pracować?
Nie wiem, gdzie jest szefowa. Co ty porobisz?
Ale ja nie ukradłem nikomu myszki, o czym ty mówisz?
Zgłoszę cię do H R u.
No nie ma żadnych myszek.
<laughs>
Zgłoś ją do H R u, szybciutko.
Jaja sobie robisz ze mnie?
Tak, zgłaszam to. E, zgłaszam, że nasz woźny kradnie myszki.
Ale ja nic nie... Nie zrobiłem tak.
No.
Powiedział tak A B. A B tak powiedział, nikomu nie ukradłem.
Witam.
Czemu specjaliści się obijają?
Witam serdecznie. E, naprawiam problemy braku myszek.
Czemu specjaliści się... <laughs> Czym jest problem? Pudełko do przechowywania? Co tu jest?
Proszę. To są myszki.
Mm.
Proszę myszki dla wszystkich.
Być mysz. Okej. U, jaka fajna, taka, taka bez przycisków.
Weź sobie mysz. Dobra. Idę dalej rozdawać.
Mm, nowoczesna.
Dzień dobry, witam. Myszki dla każdego. Po, potrzebuję myszki. dwa pięćdziesiąt za sztukę.
Ej, ja mam myszkę akurat.
dwa pięćdziesiąt za myszkę.
Mam myszkę.
A, masz, dobra.
Ale umieszczę tutaj. Tak, ta sala ma, ta sala ma myszki.
Myszka dla każdego.
<laughs>
A, nie ma, nie ma jednej tej.
A, widzisz, nie założyłam. <laughs>
No, widzisz.
Ej, co ja mam
Myszka,
A,
tutaj?
myszka. Witam.
jeśli mail do klienta na adres?
Projekty?
Ja pierniczę.
Jakie projekty?
Boże, to wysyłanie maili jest obrzydliwe. Q?
Zrobiłem, ale otwórz projekt. Kurwa, ej.
Jeśli.
A to, no i no.
Drukuj potwierdzenie sprzedaży. O! O nie, nie to. Dobra. Muszę pod, podnieść potwierdzenie. To będzie gdzieś tutaj. Potwierdzenie sprzedaży. Ale mi się drzwi zatrzasnęły. Podpisz. I połóż. Ja muszę tylko tutaj postawić. Mhm, umieść.
Jasne, jasne. Ale zobaczyła pani coś podejrzanego?
No właśnie, kurde, nie, nie za bardzo. Jakoś tak myślę, że każdy się obija.
Nasza produktywność spada.
No właśnie, ja cały czas pracuję, ale, ale kurde, wszyscy mam wrażenie, że się obijają.
Dobra, czas kogoś zwolnić chyba.
Tak, chyba tak, bo zaraz możemy przegrać.
Kogo zwalniamy? Kogo zwalniamy?
O kurde, ciężka sprawa tutaj, wiesz co? Panie kierowniku, ja nie wiem.
Mamy dwóch.
Ja myślę, że tak dużo osób się obija.
Cztery zwolnienia. Hmm.
No, Madzia pracocholik niby, ale wydaje mi się, że trochę jednak nie. No, Ferdek coś tam siedzi przy tym biurku, ale on też dużo pije.
No, ma, pani Madzia, pani Madzia wzięła galaretkę i włożyła mi ją.
A, no to może tak być coś z tą Macią. No ja jestem H R, to niby jestem dobra. No nie wiem, ten A B też coś tam śmierdzi, ale coś tam niby robi z tymi myszkami, pomaga, coś tam śmieci wyrzuca, więc chyba myślę, że ten A B jest okej, chociaż może bejtować. No, ciężka sprawa.
Dobrze, dobrze.
O kurde, ja zostałam podsiedzona.
Dobry.
Dobrze.
Ofertę, ku, jakie miłe towarzystwo.
Asystent.
Ej, ogólnie to okazało się, że
Asyst...
Brawo.
wszystkie myszki były w śmietniku koło tej, ja, y, Mrawiei, ale
Brawo, brawo.
Brawo.
ona raczej mi wyrzuciła, bo ma styliszów.
Uuu, ej, biega nie ma.
Moja asystentko.
Brawo, brawo.
On podpierdala myszki, słyszałem.
A, i pewnie się zatrzasnął w toalecie, czasem tak robi.
No wiem.
Niestety, przepraszam za spóźnienie, Lukas mnie przytrzymał.
Tak, Ebi w toalecie się zatrzasnął, tak.
Jasne, jasne, rozumiem.
Dobry.
Widziałam, że na kiblu siedział.
Lukas mnie przytrzymał, ja mu mówię, że ja niego nie rozumiem, a on do mnie zaczyna coś pierdolić, ja nie wiem
Mam.
<laughs> Tak, trzeba baj szybko
nawet po, po jakim to języku nawet.
Dobrze, dobrze.
powiedzieć.
Komornika
Mam z
Ogólnie tak.
ci wysłał.
niemieckiego, mam z niemieckiego D jeden.
Spada nam produktywność.
Do, do dupy jeden.
Bardzo nam spada produktywność. Czy ktoś zobaczył jakieś podejrzane zachowania?
Brawo, brawo.
<clears throat>
Y, tak.
Tak, yy, tak, słucham.
Ej, srał w kącie znowu.
E, Czy ja tylko pomachałam?
Pomacha.
A, okej. To kto zobaczył
Okej, okej.
Nie patrz tak na mnie.
podejrzane zachowania?
Podejrzane zachowanie? Madzie na, Madzie na przykład pojebało.
Tak.
O,
Okay.
Ona mi galaretkę przyniosła.
To jest całkiem podejrzane.
Ja wiem tylko, że wydaje mi się, że pan A B jest dobry, bo mi aktualizuje te oprogramowania, myszki przynosi, generalnie wyrzuca śmieci, więc A B'ego bym
Tak. Tak, tam grałem jej, jej.
Technik informatyk, technik informatyk.
zostawiła mimo wszystko, tak. A B pracuje ciężko.
Tak, dokładnie.
Dobrze.
Mhm.
A asystentko, czy pani coś zauważyła?
Witam.
Ja, ja tylko wiem, że Karolinka nie robi nic złego. Wiem, że wszyscy mówią, że pani Madzia kradnie myszki.
Uuu, takie ploty?
Nie, to, to akurat Mastew.
Nie, to Master był.
Były takie ploty?
Chyba cię powaliło.
To Mastew kradnie myszki.
Trzeba kogoś zwolnić.
A B był.
Ta, ja bym zwalniała też.
Zaraz naprawimy serwery, ale trzeba kogoś zwolnić.
Hmm. Ja, ja chodziłem z myszkami i rozdawałem myszki, ja naprawię szefowo.
To prawda, to prawda.
Dobrze, dobrze. Proszę.
Już robię.
Okej. Kto jest za wyrzuceniem panią Madzie? Ręka do góry.
Naprawione.
Um,
Co? Kto? Kto?
Ręka do
Ja nawet nie wiem, jak
Gdzie?
góry, żeby wyrzucić pani Madzie.
się <laughs> ręka... Aha, to rewą. O tutaj, o dobra.
A, dobra, to nie. A, dobra, to tak.
Ej, no ja mam tylko syndrom niespokojnej dupy.
No ja nie wiem, kurde, ja
<laughs> Ale to tak
A
mam
ciężko się
pani widzę, że się
wrażenie, że
pracuje z syndromem
waha.
połowa osób tutaj nie
Pani się waha,
niespokojnej dupy.
pracuje.
tak?
Nie.
No.
bo ja nie umiem prawo-lewo.
Nie no, pan to świetnie pracuje,
Ja pracuję.
A, rozumiem.
Ja tak, ja pracuję,
oglądając kotki.
Tak, tak, tak.
brawo.
Czy jest
Brawo, brawo dla niego,
<laughs> Brawo,
głos?
brawo dla niego.
brawo.
Dobrze.
Brawo, brawo, Pazlu.
Pani niespokojna dupa.
Brawo.
Czas udać się chyba do lekarza.
No ale to Andrzej ma niespokojną.
O nie. O, a jednak o tak.
O nie.
<laughs> No tak.
O, tak.
Brawo.
Jednak o tak.
Brawo, brawo.
Brawo, proszę. Coraz lepiej nam idzie, super.
Brawo, brawo.
Brawo, proszę, proszę naszej
A teraz do
Świetnie.
szefowej.
roboty wszyscy.
To
Dobrze.
Super, super.
Do roboty.
Czekaj, czemu ty tu jesteś?
Mhm.
Muszę uścisnąć pani dłoń.
dobrze, że ma plotek.
I mamy już dwóch dozorców.
Nie mogę.
O!
Ej, nie mogę uścisnąć dłoni.
Czemu ty tu jesteś?
O, przyjmiesz?
Proszę bardzo.
Przyjmij.
E, chodź na...
O.
No a czas przysiąść do komputera. A muszę zagrać w Snake'a. Jak się grało? <laughs> Miał tubę, niesamowite to jest.
O, muszę kamerę po, po naprawiać.
To masz?
Ja muszę w Snake'a grać.
O.
Oho, snaka musisz grać.
No tak, mam jeden czerwony.
Mhm, ciekawe, no.
O, mam jeden czerwony, no już.
Tak się gra w snaka.
A teraz aktualizuj tom. O, kamera muszę, no. F.
Czego kontra.
A ona jest zaktualizowana. Gdzie jest jakaś niezaktualizowana? Którą mogłabym naprawić? A chyba tutaj w pokoju wypoczynkowym. O, naprawione.
Problemy są problemy, trzeba opróżniać kosze.
Jakie?
No umieramy, przegrywamy, specjaliści. Nie ma czasu, nie ma czasu, szybko, spotkanie.
Opróżniam! Opróżniam! Szybko spotkanie!
Szefowo, spotkanie, przegrywamy.
Chciałbym
Potrzebuję uścisnąć dłoń, to wtedy będę miała wszystkie.
Dobra, uściśnij dłoń.
O!
Już, dobra, nie wiem, czy to coś <laughs> dało za bardzo, coś dało.
Dobrze.
Dobrze, przebi- O! Rośliny, rośliny, rośliny!
Spotkanie, spotkanie!
Andrzeju, Andrzeju, pani, panie Andrzeju.
Spotkanie, szefowo, spotkanie! Przegrywamy, spotkanie!
Już, już, już. O, podpis, podpis.
Panie Andrzeju, kawa.
A ja mam za piętnaście sekund dopiero questy.
Proszę chwyć, o kurwa.
Spotkanie, spotkanie,
O.
Proszę nie pić w pracy.
przegrywamy!
O nie, o nie, o nie, o, o nie.
Spotkanie!
O. U. Proszę, już, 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 już.
No, pan.
Kawuśkę, kawuśkę piję.
Chciałem powiedzieć, że pozostał tylko jeden leniwy i ten jeden leniwy chyba robi wszystko, albo my nie robimy nic.
Zapierdalać do pracy.
<laughs>
A kto robi?
Nie no, trzeba zapierdalać.
O, jest
Kto, kto pracuje?
To jest niesamowite po prostu.
Madzia.
Ja pracuję, ja pracuję.
No ja zdążyłam zrobić wszystkie trzy, tak.
Zrobiłem wszystkie trzy zadania. Ja jeszcze zrobiłem jedno zadanie
Dzień dobry.
Brawo.
kolejne.
Ja też, ja właśnie dałem te, na tablicę.
Tak, ja wszystkie trzy zrobiłam.
Andrzejku, dobrze?
Tak. My tu z Ejbiakiem połowę wszystkiego robimy, no.
Ja cały czas pracuję, cały czas pracuję.
Cały czas nie mamy w ogóle wytchnienia. Ja nie wiem, ten leniwy też chyba cały czas się obija.
No. Specjalnie, specjalnie kawę wypiłem, żeby zapierdalać szybciej do pracy.
<laughs> To ja w Snake'a specjalnie zagrałam.
Oho.
<laughs>
O,
Oho.
Żeby mieć większą motywację, no no.
ale tańczysz.
A gdzie jest y, Andrzej?
No kurde, ćwiczyłem.
Nie wiem, gdzie Andrzej.
Andrzej obgaduje ludzi chyba.
Andrzej, Andrzej, Andrzej,
Andrzej?
No.
Andrzej.
Spo- nie, nie wolno tam.
Świetnie nam poszło.
Pan Andrzej ma spotkanie.
Halo, panie Andrzeju. O, przepraszam.
Zaraz przyjdzie.
Witam. Czy ktoś
Witam.
Brawo.
zauważył coś podejrzanego?
Szybko.
Kto, kto się obija?
Tak.
Bo za mało
Ja widziałem.
Kto się obija?
pracujemy. Za mało. Kto się obija?
Leniwi się obijają.
Ja widziałem.
No kto się obija?
No.
Kto się obija?
Nie wiem kto, ale ja widziałem.
No właśnie nie wiem, kto się obija, no.
Co ty masz?
Potrzebuję pracować.
Ban? Ban owo. Mhm, ciekawa karteczka.
Potrzebujemy pracować, potrzebujemy zrobić
Co ja mam?
A B chuj, okej.
mobilizację wszystkich pracowników i sto pięćdziesiąt obrotów.
A, no to normalne, no.
Będzie premia za takie zapierniczanie.
O, dobrze.
Premia!
I po, na koniec, na
Tak jest.
Premia!
koniec zmiany
Brawo, brawo, premia.
Nie musi Andrzej dwa razy
piwo dla
O, brawo,
powtarzać. Uuu,
Więc
brawo.
uuu. Na prezydenta, na prezydenta.
zapierniczamy.
Zapierniczamy, tak jest.
No. Bardzo trzeba zapierniczać, tak.
Na piwo!
Tak jest, już palę się do pracy, szefowo.
Świetnie. No.
Szybko, o kurde.
No, o.
Świetnie poszło.
O! Żaneta!
<laughs> I przegraliśmy.
<laughs>
Coście narobili?
Świetna mowa. <laughs>
Ups.